Cześć, z tej strony Gustaw, a ty oglądasz praktyczną stronę motoryzacji, a oto Peugeot czterysta sześć Coupe. Samochód uznawany za jedno z najpiękniejszych coupe w historii motoryzacji. Mierzy cztery metry sześćdziesiąt centymetrów długości, metr siedemdziesiąt szerokości i metr czterdzieści pięć wysokości. Waży około tysiąc pięćset kilogramów. Za tą ponadczasową sylwetkę odpowiadało studio projektowe Pininfarina, a sam samochód produkowany był we Włoszech. Pojazd ten został wyprodukowany w dwa tysiące pierwszym roku, a samochód ten z salonu wyjechał z najmocniejszą dostępną jednostką napędową trzy litry V sześć, dwieście dziesięć koni, dwieście osiemdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowego, prędkość maksymalna dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę, czas rozpędzenia od zera do setki siedem przecinek osiem dziesiątych sekundy. Samochód ten służy właścicielowi do jazdy na co dzień i została tutaj zainstalowana instalacja L P G. Spalanie między trzynaście a piętnaście litrów gazu na sto kilometrów. A jest to specjalna wersja settant'anni. Wyprodukowano tylko tysiąc dwieście egzemplarzy i każda sztuka jest numerowana i posiada taką tabliczkę przed pasażerem. A tą wersję specjalną pokazano w roku dwutysięcznym z okazji siedemdziesięciolecia studio projektowego Pininfarina na salonie samochodowym w Genewie. Peugeot czterysta sześć Coupe w tej wersji charakteryzują się między innymi wyjątkowym, limitowanym kolorem szary Hades. Pojazd ten został wyposażony w dedykowane dla tej wersji specjalnej felgi, ale co jeszcze ciekawsze, z fabryki ten samochód wyjeżdżał z hamulcami Brembo, z przodu czterotłoczkowe zaciski. Takie rozwiązanie we francuskim samochodzie w roku dwa tysiące pierwszym to musiało robić wrażenie. Pojazd ten bazuje na płycie podłogowej zwykłego Peugeota czterysta sześć, natomiast co ciekawe, żaden element blacharski między tymi dwoma samochodami nie jest wymienny. I gdy postawimy te dwa samochody koło siebie, dosyć szybko zrozumiemy dlaczego. Zauważyłem w kilku francuskich publikacjach, że ten samochód nazywany jest La Ferrari Française, czyli francuskie Ferrari, ze względu na to, że jest to pojazd zaprojektowany we Włoszech, wyprodukowany we Włoszech, ale z francuskim mocnym silnikiem. Czy jest to przejaw megalomanii, czy jest to jednak słuszna uwaga? Sami zdecydujcie. Właściciel tego egzemplarza uznał, że ten samochód może mieć trochę więcej sportowych cech, dlatego zamontował tutaj dedykowane do tego modelu obniżone sportowe zawieszenie. Ale jakby tego było mało, w tym samochodzie znajduje się także akcesoryjny wydech. Lekki uślizg. Stuwa na dwójce, podoba mi się to. Jeżeli się tylko trochę postarać, ten samochód może być pojazdem sportowym, a na pewno dającym sportowe wrażenia z jazdy. Zatem zaglądamy do środka. Po chwyceniu za klamkę zauważamy, że szyby są bezramkowe, szyby także automatycznie się opuszczają podczas otwierania drzwi, a w środku skórzana tapicerka. Mamy skórzane boczki drzwiowe, naprawdę przyjemne, skórzane fotele, Duże, obszerne, wygodne, dosyć miękkie, zdecydowanie nastawione na komfort, na zagłówkach logo Pininfarina. Dodatkowo te fotele regulowane są elektrycznie oraz posiadają pamięć ustawień. Oczywiście kierownica także jest skórzana, tak samo jak dźwignia od hamulca ręcznego czy mieszek, ale jakby tego było mało, w środku znajdują się także wstawki z najprawdziwszego lakierowanego drewna. Nic dziwnego, że w latach dwutysięcznych to musiało robić naprawdę duże wrażenie i w jednym z polskich programów, gdy ten samochód był nowy, porównywano go do Mercedesa C L K. Pora zatem usiąść w środku. Drzwi otwierają się bardzo szeroko oraz są bardzo długie, więc z wsiadaniem nikt nie powinien mieć problemu. Jak na nadwozie typu coupe jest tu naprawdę bardzo dużo miejsca. Kierownica regulowana jest ręcznie w dwóch płaszczyznach. W wystarczającym zakresie. A fotele, jak wspominałem, całkowicie elektryczne. Najniższa możliwa pozycja, najwyższa możliwa pozycja. Najbliżej kierownicy jak to możliwe oraz najdalej. Zdecydowanie każdy znajdzie tutaj wygodną pozycję dla siebie. Ja, gdy znalazłem pozycję, która mi najbardziej odpowiada, jeszcze nad głową mam całkiem sporo wolnej przestrzeni. Moje nogi bezproblemowo się mieszczą i nigdzie nie zawadzam o kierownicę. A na stopy jest wystarczająco dużo wolnej przestrzeni i nawet w zimowym obuwiu jestem w stanie bezproblemowo obsługiwać te pedały. Jest także podpórka pod lewą stopę. A jakie jest moje pierwsze wrażenie zza kierownicy? Muszę przyznać, że ta kierownica i w ogóle to wnętrze mi się podoba. Wiele osób narzeka na fakt, że ta deska, tak samo te nawiewy czy panel komputera pokładowego i klimatyzacji jest dokładnie taki sam jak w zwykłym cywilnym Peugeotie czterysta sześć, natomiast mi to w ogóle nie przeszkadza. Zegary, temperatura oleju, obrotomierz, na środku ilość paliwa, prędkościomierz, temperatura cieczy chłodzącej. Na pewno wielu z Was zauważyło, że no, są tutaj pewne ślady zużycia w tym samochodzie. Wiele osób pewnie też zwróciło uwagę na to, że dźwignia od pięciobiegowej manualnej przekładni jest jakaś dziwnie krótka. Natomiast da się to bardzo prosto wytłumaczyć. Zobaczcie, jaki ten samochód ma przebieg. Myślę, że to wiele wyjaśnia. Z fabryki ten samochód wyjechał z czterobiegowym automatem. Natomiast te skrzynie nie słyną ze swojej trwałości. No i po dwudziestu dwóch latach okazało się, że no niestety skrzynia nadaje się do wymiany. Zatem wylądował tutaj pięciobiegowy manual, a właściciel postarał się, by skok lewarka był jak najkrótszy, a także została skrócona dźwignia. Może do luksusowego charakteru tego samochodu nie do końca to pasuje, ale jeżeli ktoś chce trochę więcej sportowych emocji, to takie rozwiązanie wydaje mi się być dobrym. Dodatkowo ta skrzynia biegów wchodzi dosyć precyzyjnie, powiedziałbym, że tak ciężko, twardo, nie po francusku, co także może potęgować wrażenia podczas zmiany przełożeń. Będąc jeszcze na miejscu kierowcy, warto wspomnieć o fakcie, że widoczność we wszystkich kierunkach jest naprawdę niezła, a powierzchnia szklana jest duża.
Co zatem znajdowało się i mogło znajdować się w tym samochodzie? Wyposażenie naprawdę było bardzo bogate. Oczywiście mamy centralny zamek, elektryczne szyby i lusterka, prosty komputer pokładowy, automatyczną klimatyzację. W tym miejscu znajduje się wprawdzie radio niefabryczne, ale samochód ten także został wyposażony w nagłośnienie firmy J B L. E S P, podgrzewane przednie fotele, sterowanie radiem z pilota, a także tempomat. Ten samochód wprawdzie tego nie posiada, ale w tym miejscu mógł się znajdować ręcznie lub elektrycznie otwierany szyberdach, a tylne okienka nie musiały być otwierane tylko ręcznie, mogły być także otwierane elektrycznie. Wygodna pozycja, bogate wyposażenie, dobra widoczność we wszystkich kierunkach. Do miejsca pracy kierowcy nie mam zastrzeżeń, zatem idę na fotel pasażera. Zero zaskoczeń, fotel pasażera jest dokładnie taki sam jak fotel kierowcy, jest tu bardzo wygodnie. Dodatkowo schowek mimo swoich rozmiarów po otwarciu nie uderza mi o kolana. Podoba mi się to. Z przodu jest bardzo wygodnie i komfort siedzenia tutaj nie odbiega nawet od komfortu siedzenia w współczesnych samochodach, a w wielu wypadkach myślę, że nawet jest tu wygodniej niż w nowoczesnych konstrukcjach. Słyszałem bardzo dużo dobrego na temat tylnych siedzeń w tym samochodzie, zatem nadszedł czas na test siadania samemu za sobą. A jak wygląda procedura wsiadania na tył? Wystarczy pociągnąć za tą dźwignię, a fotel sam odjedzie. Teraz przestrzeń do wsiadania jest naprawdę spora. Zatem sprawdzam. No, otwór do wsiadania jest naprawdę szeroki. Z samym wsiadaniem nie ma problemu. Co ciekawe, praktycznie, no, lekko dotykam do podsufitki, ale miejsca jest naprawdę sporo. Cofnijmy fotel. Ha! Mieszczę się! Mieszczę się sam za sobą. A tak to wygląda z bliska. Czupryną już smyram podsufitkę, na szczęście jest ona dosyć miękka. No, fotel jest miękki tutaj i ma takie wyżłobienie, dlatego albo można tu do środka włożyć kolana, albo usiąść w ten sposób. Tak czy tak, mając sto osiemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, mieszczę się, a dodatkowo moje stopy nawet w zimowym obuwiu mają dla siebie wystarczającą ilość miejsca. Są to tylne siedzenia w coupe, ale nie myślcie sobie, że one są gorsze. Także mamy tutaj całkowicie skórę, także mamy logo Pininfariny, skórzane boczki, cykorłapkę, uchylne boczne szybki, w tym egzemplarzu ręcznie, ale to także mogło być otwierane elektrycznie, haczyk na kurtkę, a także oświetlenie. Ten pojazd jest czteroosobowy i cały ten środkowy panel ma naprawdę sporo ciekawostek. Zacznijmy od samego dołu. Tutaj mamy schowek. Jak widać, całkiem sporo rzeczy się mieści. Tu jest coś, co stara się być uchwytem na kubek, natomiast to jest na tyle płytkie, że przy pierwszym zakręcie ten kubek stąd wypadnie, no ale coś jest. Dalej Podłokietnik, mięciuteńki, skórzany oraz przepust na narty. Ale to wciąż nie wszystko. Z tyłu mamy jeszcze jeden niewielki schoweczek. No dostęp do niego nie jest zbyt prosty, bo tu jest bardzo blisko szyba, natomiast jest jeszcze jeden schowek. No i na tunelu centralnym taki niewielki schoweczek jeszcze w tym miejscu. Dodatkowo w oparciach foteli przednich znajdują się całkiem spore gazetowniki. Jak na czteroosobowe coupe, ta tylna kanapa jest naprawdę nieźle przemyślana. Jest tu całkiem sporo miejsca, schowków oraz praktycznych rozwiązań. Pozytywne zaskoczenie. Muszę przyznać, że nawet z tyłu ten samochód prezentuje się dobrze. Żeby nie zaburzać tej linii jakimiś dodatkowymi przyciskami, przycisk od otwierania bagażnika ukryto w logo. Należy nacisnąć lwa i pokazuje nam się trzysta dziewięćdziesiąt litrów przestrzeni ładunkowej. Jak na nadwozie coupe dwadzieścia lat temu trzysta dziewięćdziesiąt litrów to był dobry wynik, a dzisiaj wciąż jest niezły. To przecież pojemność najnowszej Skody Fabii. Wprawdzie otwór załadunkowy nie jest bardzo duży, a bagażnik jest dosyć głęboki, no tutaj ograniczony poprzez dodatkowy głośnik basowy. Jest także mała wnęka. Tu mamy oryginalną zmieniarkę do płyt, a wymiary tej przestrzeni ładunkowej to sto dziesięć centymetrów na szerokość w najszerszym miejscu, sto centymetrów na głębokość oraz czterdzieści centymetrów na wysokość. Bardzo ładnie pali. Kolejną rzeczą, którą zauważam prawie od razu, jest cisza panująca w środku. Na chwilę wyłączyłem kierunkowskaz, żebyście posłuchali, jak cicho i kulturalnie pracuje ten silnik na obrotach jałowych. Aksamitnie. Hm. Naprawdę jestem mile zaskoczony tym, jak działa ta skrzynia biegów, jak delikatnie chodzi sprzęgło. Nie zdziwiłoby mnie w ogóle to, że przy trzylitrowym silniku i manualnej przekładni trzeba by użyć więcej siły do obsługi tego sprzęgła, a tutaj jest naprawdę bardzo, ale to bardzo kulturalnie. A jeśli słyszycie szuranie podczas hamowania, to tak dokładnie ma być. Tak działają sportowe hamulce Brembo w tym samochodzie. Nawet podczas zwyczajnej jazdy zauważam, że te hamulce naprawdę, mimo tego, że nie są rozgrzane, Bardzo dobrze hamują jak na samochód z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Miałem pewne obawy także odnośnie tego nieoryginalnego wydechu, natomiast jest on naprawdę dobrany ze smakiem. Z jednej strony słyszymy, że nie jest to zwykły czterocylindrowy silnik, ale z drugiej strony w tym samochodzie ani trochę nie jest głośno. Lekko coś szumi pod maską i delikatny basowy pomruk słyszymy z tyłu. Podoba mi się to. Największy próg zwalniający w okolicy dwadzieścia kilometrów na godzinę. Hmm. Mimo że jest to bardziej sportowe i twarde zawieszenie niż fabryczne, które się tutaj znajdowało, to zdecydowanie jest wygodna limuzyna. Hmm, hmm, hmm. Celica, Supra, Acura. Wszystko bym testował. Pora na test zawieszenia. Nierówno ułożone betonowe płyty dwadzieścia kilometrów na godzinę. Zdecydowanie jest to limuzyna. To nie jest zawieszenie samochodu sportowego. Coś delikatnie trzeszczy, słyszymy, po czym jedziemy, ale w środku jest wygodnie. Zdecydowanie jest to bardziej limuzyna albo Grand Coupe, a nie samochód stricte sportowy. Fajnie. Naprawdę fajnie zbiera się ten silnik, jest elastyczny. I nie mówimy tutaj o próbach przyspieszenia, tylko o zwykłej, codziennej jeździe. Mocy i momentu podczas codziennego przemieszczania się nie brakuje. Nie wiem, czy ktoś na górze tam siedzi i obserwuje, co robię, ale po prostu mam takie wrażenie, że jak tylko wyszedłem z domu, to padła komenda: dobra, sypiemy. No i wali śniegiem. sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, czwarty bieg, dwa tysiące obrotów. Bardzo komfortowo i cicho, jak w limuzynie klasy wyższej. Wyjeżdżamy z miasta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, trzeci bieg, gaz w podłogę. Reakcja na gaz jest natychmiastowa. Wow! Ten samochód chce jechać. Jeśli podoba Ci się to, co robię, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. Może jak na standardy dzisiejsze trochę ponad dwieście koni to nie jest jakaś niesamowita wartość, ale jak na przełom lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych jest naprawdę bardzo dobrze. A jak ten samochód radzi sobie w zakrętach? Mamy tutaj przedni napęd, trzylitrową jednostkę i jeszcze dodatkowo pada śnieg z deszczem, no ale zobaczmy, na co stać ten samochód.
Zdecydowanie jest to bardziej limuzyna niż samochód sportowy, co najwyżej usportowiona limuzyna, ale to nic złego. Nie zauważam tutaj jakiegoś nadmiernego płużenia. Natomiast w tym samochodzie jest spora kierownica, bardzo miękki, wygodny fotel i to nie namawia nas do szybkiego pokonywania zakrętów. Średnica zawracania wynosi jedenaście i cztery dziesiąte metra. Fajnie się zbiera. Ten samochód ma charakter. A skoro to lew, to ma pazur. dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, piąty bieg, dwa i pół tysiąca obrotów. Samochód wciąż prowadzi się bardzo precyzyjnie, a jest tu cicho i wygodnie jak w dobrej limuzynie. Natomiast zauważam już jedną rzecz. Jestem na najwyższym biegu i przy dziewięćdziesięciu na godzinę mam prawie dwa i pół tysiąca obrotów. To nie wróży nic dobrego przy wyższych autostradowych prędkościach. A jak elastyczność? dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, piąty bieg, gaz w podłogę. No, ten silnik lubi wysokie obroty. Czuć, że mom-, moc i moment jest powyżej trzech tysięcy. sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, piąty bieg, trzy tysiące obrotów. Cały czas komfortowo, wygodnie i cicho. sto czterdzieści kilometrów na godzinę, piąty bieg, trzy tysiące siedemset obrotów. No cóż, brakuje tutaj szóstego biegu, chociaż silnik jeszcze nie pracuje głośno, natomiast dopiero teraz zaczynam słyszeć ewidentny szum powietrza opływającego karoserię. Ale ten pojazd nawet przy tej prędkości prowadzi się precyzyjnie. Czemu on hamuje na zakręcie? Podoba mi się to, że jeżeli chcemy trochę szybciej wjechać w zakręt, trochę pobawić się zmianą biegów, tutaj jest to możliwe. Natomiast gdy chcemy wyjechać, tak jak teraz na autostradę i po prostu powoli sunąć przed siebie i relaksować się za kierownicą, też jest to możliwe. Jazdę tym samochodem oceniam naprawdę wysoko.
A jeżeli ty jesteś właścicielem równie ciekawego samochodu i chcesz udostępnić mi go do filmu, pisz na praktyczna strona motoryzacji małpa gmail kropka com. Adres także w opisie tego filmu. Nadeszła pora na podsumowanie. Peugeot czterysta sześć Coupe to samochód, który coraz rzadziej pojawia się na naszych ulicach, a szkoda, bo jest to naprawdę ładny pojazd, który dodatkowo może dawać dużą przyjemność z prowadzenia. Dla mnie jest to pełnoprawny youngtimer, a nawet jeśli nim jeszcze nie jest, to z pewnością niedługo będzie. Z tej strony Gustaw, a ty oglądałeś praktyczną stronę motoryzacji. Cześć!